O, witam. Dzień dobry, panie Tomku.
Dzień dobry.
No, wreszcie dotarłem, się spieszyłem jak najszybciej, bo tam jakieś siatki jeszcze woziłem.
A już się bałem, że pan nie dojedzie.
Witam. I co tam, jakiś złom tam dla mnie, tak jest?
No podejdziemy, zaraz panu pokażę wszystko.
O, to fajnie, to starałem się jak najszybciej, tu jeszcze się zima znowu robi, nie?
No. No i dobrze, bo brakowało. Tutaj mam piec, podejdziemy z tej strony, no.
I co tu? Aha, tutaj, tak?
Trochę dzisiaj nabiegacie, troszeczkę będzie tego.
Ja się cieszę, jak jest dużo.
Tak, no i dobrze.
Aha, i tutaj, tak, panie Tomku?
Tak, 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 to jest to do zabrania.
No, jest kawałek piecyka, co?
No, wysłużył.
Takie to jest dobre. Mało miejsca, waga jest.
Tu mamy betoniarkę, taczkę.
Betoniarka, to taczka też, tak?
Tak, tak.
No i dobrze.
I tutaj masz jeszcze.
O, jest ty tego. Trochę tutaj się nazbierało.
No. No troszeczkę się nazbierało.
Ale to co, tak dostaję to gratis? Za posprzątanie, czy jak coś płacę?
Bierz, posprzątaj tylko i z głowy.
O, Tomek, to Mariusz jestem na przyszłość. To Tomek, jak coś, to zawsze dzwoni jak w dym.
Tomek, no. <laughs>
Te chłopaki, złomu to jest tyle, że zaraz się zakotujemy, w krótkim rękawku będziemy robić.
No. To mamy to zabrać?
Nie obejrzeć. Byle się cieszyć, że taki materiał. Zobacz, jaka pogoda jest. Dawaj go do góry, co?
Dobra.
Będzie za co złapać? Chyba ją, nie? O dołu ma, o. O, przyjął pakę.
Dobra. Tak.
Bartek, czekaj.
No, dawaj. Jeszcze się zaczepiłem. Dobra.
O, zahaczyło mnie. Czekaj. No szpycie, cholero. Ja się wszędzie zahaczam.